Witam! dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Grzegorz Braun wywołał burzę w Radiu Wnet. W wywiadzie z Jedwabnego stwierdził, iż Auschwitz, komory gazowe to niestety fake, a mordy rytualne tak. To słowa, które niektórych zszokowały. Sugeruje on, iż historia Holokaustu została zniekształcona. Mówi on o żydowskiej propagandzie na przykład. To jest bardzo ciekawy temat. Chociaż wielu się na niego rzuciło, no to może pora poszukać coś więcej. Szkoda, że nie ma badań żadnych. Ja posiadam. Znalazłem gdzieś takie ciekawe materiały. Może kiedyś opowiem. Może w szorcie, a może na live'ie. Może chcielibyście live. Tylko musiałbym odpowiednią godzinę i dzień znaleźć, żeby mieć na to czas. A wy co o tej samej wypowiedzi Grzegorza Brauna myślicie? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Marcin Marciniak o tym, co ważne. Tylko dobra dyskusja nas wyzwoli.